Jak pan ocenia to przyspieszenie wydarzeń wokół Zbigniewa Ziobry, którego, jak wszyscy pamiętają, ćwierć wieku temu już prawie nazwał pan zerem?
Tak. No ja myślę, że pan Ziobro jest w Budapeszcie. Schronił się pod parasol premiera Węgier. Ma tam zresztą kolegów, którzy z Polski też <laughs> uciekli.
Jednego.
No wiemy o, o jednym, ale może są mniej znani też. Yy, I sądzę, że Ziobro yy, ma do wyboru yy, kilka scenariuszy. Po pierwsze, przyjechać do Polski na yy, posiedzenie Sejmu w sprawie jego immunitetu, jak będzie oczywiście, czy nie przyjeżdżać, czy, czy, czy tu się w Polsce nie pokazywać. Poczekać jeszcze do kwietnia. W kwietniu są wybory w, na Węgrzech. No i teraz w zależności od wyniku tych wyborów określić swój dalszy los. No bo jeżeli Orban będzie dalej rządził, no to ma kilka lat następnych Ziobro, ale jeżeli władza się na Węgrzech zmieni, no to będzie musiał Węgry opuścić. Ale za dwa lata są wybory w Polsce. I też wynik będzie dla Ziobry bardzo ważny i decydujący o jego dalszych losach. No a poza tym nie zapominajmy, że jest prezydent, który pewnie chętnie podpisze to, co trzeba, żeby Ziobro uwolnić od wizyty w więzieniu, jeżeli zostanie skazany na więzienie.
O prezydencie. Mhm.
Więc Ziobro generalnie rzecz biorąc jest w dobrej sytuacji, natomiast on bardzo pewnie nie będzie chciał przechodzić całej procedury sądowej, bo to jest uciążliwe przecież, tak?